Dzień dobry. Życzę Wam, drodzy Państwo, szanowni czytelnicy, wszystkiego co najlepsze z okazji świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze dla Waszych dzieci, dla wszystkich osób z zespołem Aspergera, dla starszych dzieci, dla dorosłych, którzy mnie oglądają również, aby Wasze marzenia się spełniły, aby w naszym świecie, w polskiej rzeczywistości pod względem traktowania, podejścia osób z zespołem Aspergera było tylko lepiej z roku na rok. I to, co ja widzę, te zmiany, które się dokonują w mentalności, w podejściu do takich osób jak my, no to muszę Wam powiedzieć, że jest coraz lepiej. I chciałbym utrzymać ten trend, żeby osoby z różnych stron zainteresowane rozwojem wiedzy na temat autyzmu i zespołu Aspergera, żeby przede wszystkim te osoby się ze sobą nie kłóciły, nie różniły, żebyśmy stanowili jeden wspólny front osób, które pomagają otoczeniu zrozumieć, czym jest zespół Aspergera, czym jest spektrum autyzmu, czym jest neuroróżnorodność i tym sposobem, aby wszyscy dookoła mieli łatwiej. Ale chciałbym Wam życzyć również, żeby osoby z zespołem Aspergera, osoby gorzej również funkcjonujące, żeby same potrafiły kreować wokół siebie rzeczywistość. Rzeczywistość, w której będzie im potem dane żyć, żeby nauczyły się wpływać na otoczenie, żeby nauczyły się dostosowywać do tego otoczenia bez bólu, bez wyrzutów, bez krzywdy, bez poczucia krzywdy, ale z poczuciem sprawstwa, z poczuciem wpływu na otoczenie. I tego bardzo bym chciał Wam wszystkim życzyć. Dziękuję Wam bardzo. Możecie mi odpisać życzenia również. Będzie mi bardzo miło i przyjemnie. Pa, pa. Miłej niedzieli, miłego poniedziałku.